Aquapol jest bardziej dedykowany dla kobiet, czy jednak również mężczyźni mogą swoich sił spróbować właśnie przy rurce w wodzie?
Zdecydowanie Aquapol jest dla wszystkich. Oczywiście w przypadku panów istnieje jeszcze pewna obawa, ponieważ mimo wszystko rury kojarzą się z pewnymi salonami. Natomiast jeżeli tylko panowie spróbują i zobaczą, jak wygląda taki trening, łapią bakcyla. We Włoszech również są instruktorzy Aquapol, także tu już widać, że nie tylko jest to sport dedykowany dla kobiet.
A my wracamy w Aqua TV do naszych kolejnych atrakcji. Sobota, weekend, kierunek Aquapark.